Siemanko, siemanko, tutaj Dzik Gorzowski z tej strony. W dzisiejszym naszym programie wystąpi pan Bartosz. Witam, panie Bartoszu.
Witam Państwa.
Oko temat jest wiadomy jaki temat, czyli stop alienacji rodzicielskiej. Pan Bartosz zgłosił się do mnie, ponieważ jego więzi z jego synem, że tak powiem, ugasają. Matka dziecka, która jest byłą partnerką pana Bartosza, uniemożliwia mu, że tak powiem, kontaktu z dzieckiem, manipuluje dzieckiem. Panie Bartoszu, bo widziałem, że pan ma te zdjęcia, niech pan pokaże może na początku widzom, o co pan walczy, o syna, kontakty. I niech pan powie, jak to wygląda pana sytuacja.
Witam Państwa. No co bym chciał powiedzieć? Od około roku czasu zostałem całkowicie odcięty od syna.
Ile ma syn lat?
W sierpniu skończy 7 lat. Tak jak mieliśmy wspaniałą więź, wspaniały kontakt, tak na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że nie mam syna, nie mam żadnego kontaktu z nim, nie wiem, jaki jest jego stan zdrowia, nie wiem o jego żadnych potrzebach i emocjonalnych, i materialnych. No jest w skrócie powiem masakra. Matka robi wszystko, co może, by tylko zburzyć naszą więź całkowicie. Stosuje wobec niego przemoc psychiczną oraz fizyczną, co jest oczywiście udokumentowane. Jeżdżę do syna, ile mogę, szukam tych spotkań, szukam tego kontaktu. No, ale no niestety matka wręcz potrafi napisać wiadomość, wiedząc, że zaraz mam się pojawić przy miejscu zamieszkania syna. Wiadomości wysyła typu, że ona wyjeżdża, że i tak go nie zobaczę. No można tak to rozumieć, że...
Panie Bartoszu, niech pan powie, czy jakieś decyzje, czy jakąś pomoc prawną pan prosił sąd, policję lub prokuraturę, aby panu pomogli, żeby w końcu pan mógł zobaczyć swoje dziecko, czy pan już próbował zgłaszać to do sądu?
Tak. Za każdym razem, gdy zaraz po rozstaniu odbierałem syna, widziałem niepokojące ślady świadczące o stosowaniu przemocy fizycznej.
Ale panie Bartoszu, ale już nie chodzi o przemoc, tylko chodzi mi o to, czy pan pisał do sądu, do policji, do prokuratury o pomoc, żeby, jaka ta odpowiedź była, jaka ta pomoc w ogóle wyglądała sądowa, czy z policji, czy z prokuratury, jaka była panu udzielona pomoc, aby pan mógł zobaczyć swojego syna?
Tak, oczywiście. Abym mógł zobaczyć, nie udzielono mi żadnej pomocy. Prokuratura zleciła zabezpieczenie poprzez nałożenie kuratora.
Aby tam chodził i doglądał. No ale to tyle. Tyle. Sprawę miałem mieć 20 września zeszłego roku. Niestety około tydzień przed rozprawą sędzia zachorował. Skończyło się to zwolnieniem lekarskim i tak czekam po dzień dzisiejszy.
Panie Bartoszu, tęskni pan za swoim synem?
Bardzo tęsknię, kocham go całym sercem. Wiem, że on za mną również tęskni. No co mam powiedzieć, no.
Wiem też, że był pan na strajku 7 marca w Warszawie, gdzie prowadziliśmy marsz wokół Rzecznika Praw Dziecka do pana premiera Tuska oraz parlamentu.
Tak.
Widziałem też właśnie, że pan trzymał tę właśnie tą taką wielką kartkę, znaczy plakat, gdzie napisano, że pan nie widział syna już ileś tam dni. Jest to bardzo przykre. Jak pan się czuje, prawie rok, jak pan się czuje jako osoba, która mieszka w Polsce, jest, że tak powiem, mieszkańcem Rzeczypospolitej Polskiej i tak szczerze, niech pan powie mi, ufa pan sądom rodzinnym, czy jak u pana wygląda taka ufność może, czy ogólnie, co pan myśli, że czy sąd powinien się zmienić co do reakcji i dawania właśnie tej cegiełki alienacji rodzicielskiej, czy powinni pomagać inaczej ojcom lub matkom, którzy się rozstają, a chcą być w życiu dziecka?
Prawie rok.
Co pan o tym myśli?
Jeśli chodzi o kwestię zaufania, bardziej bym to opisał w ten sposób, że na pewno powinny zostać jakieś poczynione kroki w celu ustalania kontaktów z dzieckiem, bo czas oczekiwania na rozprawę jest również destrukcyjny.
Czyli zgodzi się pan
Bardzo długo się czeka na rozprawę. W tym czasie rodzic, który alienuje, no dopuszcza się naprawdę, naprawdę złych czynów, przestępstwa dokładnie, bo to jest nic innego jak przemoc psychiczna i psychologiczna wobec dziecka oraz rodzica alienowanego.
przestępstwa. Czyli panie Bartku, to zgodzi się pan ze mną, że jeśli rodzic chce być w życiu własnego dziecka, to zgodzi się pan, tak jak ja się zawsze to mówię, że zgodzi się pan, aby dziecko było, że tak powiem, przy władzy naprzemiennej, bo jeśli chce pan być przy dziecku, to tak naprawdę sąd nie powinien odbierać panu tą rzecz, ponieważ jeśli był pan w związku formalnym czy nieformalnym, to tak naprawdę wykonywał pan czynności, które spowodowały opiekę nad synem pół na pół, bo tak było, tak? A teraz jak pan...
No wręcz bym to nazwał, że więcej było na mojej głowie, ale
No dobrze, ale byliście razem w związku i tak to wyglądało.
dokładnie.
To w moim mniemaniu zgodziłby się pan ze mną, aby dziecko, Które kocha pana i pan kocha własne dziecko i chce pan z tym być w jego życiu, to zgodziłby się pan ze mną, że sędziowie powinni takim ojcom lub matkom nie zabierać dzieci, tylko dawać tą władzę naprzemienną?
Jasne. No jak najbardziej uważam, że dziecko potrzebuje i ojca, i matki.
Ja powiem panu,
Dzieci wychowane z niepełnych rodzic, nie oszukujmy się, muszą się borykać z wieloma problemami w życiu dorosłym.
Panie Bartku, bo jeszcze chciałem taki tutaj bardzo ważny temat poruszyć, bo z tego, co mi pan mówi, tą całą historię przedstawił mi pan, to teraz z tego, co wiem, to pana była partnerka już ma partnera nowego, tak?
Tak.
To nie pan się teraz ze mną może zgodzi, czy pan się ze mną nie zgodzi, ale jeśli pan jest prawdziwym ojcem dziecka, które kocha pan swoje dziecko i chciałby z dzieckiem, że tak powiem, być na tym placu zabaw, bawić się, uczyć się, mówić słowo kocham, przytulić, być każdego ranka, każdego wieczoru, a teraz tak naprawdę obcy mężczyzna, który tak naprawdę nie jest ojcem pana dziecka, on ma teraz większe prawa niż pan. No bo to jest prawda, no bo on teraz to dziecko może wychowywać za pana, może pójść z nim na plac zabaw, a pan nie może.
Dokładnie.
I jak pan mi powie, tak szczerze od serca, czy czuje pan duży ból teraz w sercu, gdzie obcy facet ma większe prawa do pana dziecka niż pan? Boli to pana?
No, bardzo boli, bardzo, to jest strasznie przykre, również destrukcyjne. No, ma to wpływ też na moje życie codzienne, na pewno również na życie dziecka przede wszystkim.
Tak jest, dlatego właśnie zawsze każdemu mówię i próbuję każdemu też wytłumaczyć, że te historie, które nas spotykają, właśnie tutaj tego pana Bartka, tutaj też miałem innych ojców, jeszcze będę miał na pewno jeszcze innych, którzy mają ten sam problem i najgorsze jest to właśnie, że ja mam dużo argumentów do każdego sędziego, którego mogę mu to powiedzieć w oczy się i nawet nie boję tego, co powiem, bo to jest prawda, że chciałbym osobiście, aby sędzia, który dodaje tą alienację rodzicielską, tą cegiełkę, żeby go to samo spotkało, co pana Bartka, co na przykład kiedyś mnie, czy po prostu też innych rodziców, ponieważ oni, moim zdaniem sędziowie, którzy wydają takie postanowienia sądu, nie mają w ogóle serca, nie mają w ogóle empatii, nie mają w ogóle takiego czegoś jak miłość, jak kocham cię.
Dokładnie.
I tak naprawdę, no, mam nadzieję, że taki sędzia, który robi zło, przekonałby się na własnej skórze, jakby utracił widzenie z własnym synem czy córką, to uwierzcie mi, że taki sędzia zmieniłby się o 360 stopni, ponieważ utratę kontaktu z dzieckiem, tak jak u pana, panie Bartku, czy było u mnie, czy u innych rodziców, to jest rzecz, która naprawdę serce, jakie mamy, nie wytrzymuje.
Na pewno.
A dochodzi do tego depresja, pęka, jest depresja.
Pęka, pęka, dokładnie.
Dlatego, tak jest.
Rozstrój nerwowy.
Dlatego, panie Bartku, powiem panu tak szczerze, że Ja mam nadzieję, że pewnego dnia pan się obudzi w domu razem z synem i powie do własnego syna: kocham cię i jesteś, i to wszystko, te całe zło jest za nami. I przytuli pan swojego syna, pocałuje pan go w polik, ubierzecie się, pójdziecie na plac zabaw i będziecie w końcu razem. Ja panu tego życzę to najbardziej z całego serca, ponieważ ja zawsze mówię jedno.
Dziękuję bardzo.
W sądach, każdemu sędziemu to mówię, każdemu to prokuratorowi mówię, który też czasami jest na sprawie, że dziecko powinno mieć mamę i tatę. W Sądzie Najwyższym, już nie pamiętam jaki tam jakiś jest tam artykuł, ale jest napisane wyraźnie, że mama i tata są rodzicami równymi. W sądach rodzinnych tego nie ma, nie było i nie będzie. I to jest taka właśnie rzecz, która boli mnie, bo taki Tak.
Taka otoczka, to jest tylko powiedziane, a fizycznie jest to całkiem, całkiem inaczej.
Jest inaczej, tak jest. Dlatego ja mam nadzieję, że pewnego dnia pan Bartek właśnie oraz inni rodzice, którzy walczymy o tą sprawiedliwość, że ona w końcu dojdzie i będzie ona, że tak powiem, respektowana przez te sądy, które na dzień dzisiejszy tego nie robią. I jeszcze ostatnie pytanie mam do pana, panie Bartoszu. Jak pan wytrzymuje tą rozłąkę z synem? Tak szczerze, niech pan powie od siebie, od serca, jak pan to przeżywa, jak pan sobie radzi, żeby po prostu przetrwać te najgorsze dni, a te dni są na pewno u pana bolesne, na pewno każdego dnia pan jak wstaje, na pewno pan myśli, czy ja zobaczę syna. Niech pan mi powie, jak pan to wytrzymuje.
No nie jest lekko, na pewno nie jest lekko. No jest smutno, jest tęsknota, no ale no co, no nie poddaję się, czekam, że tak powiem, cierpliwie na w końcu, aż się odbędzie rozprawa. No co, no mówię sobie, że no w końcu nadejdzie ten dzień, że już to wszystko się poukłada, znowu będziemy razem, będę mógł wspierać syna w jego edukacji, wychowaniu, spędzać z nim czas, zjeść razem śniadanie, obiad, kolację, czy wyjść na basen, czy pograć w piłkę, wspierać go emocjonalnie, no i pod każdym względem, pod jakim tylko można wspierać swoje własne dziecko.
Dziękuję panu, panie Bartoszu, bo naprawdę ja, tak jak panu mówiłem wcześniej, życzę panu jak najlepiej i mam nadzieję, że pan w końcu zobaczy swojego synka i że te dni, że tak powiem, odwrócą się przeciwko pana partnerce, ponieważ ja zawsze mówię, że te osoby, które wykorzystują dzieci do takich, że tak powiem, brzydkich rzeczy, gdzie dochodzi do alienacji i traktują dziecko jako tarczę przetargową, to są, powinni za to, że tak powiem, odpowiadać prawnie, ponieważ dziecko nie powinno być traktowane jako maszynka, do którego, jak rzecz, tak jak pan mówi, panie Bartoszu, dlatego ja dziękuję panu.
Dziękuję. Powinny za to odpowiadać, no. Jak rzecz jakaś, nie? Jak rzecz, dokładnie. To jest człowiek, to jest mały człowiek, ale to jest istota żyjąca i on czuje, ma uczucia, emocje, także
Tak jest. Dlatego ja mam nadzieję, że Tymi problemami, że w końcu ktoś zobaczy i usiądzie i powie, że musimy to zmienić, bo my o tym walczymy już długie, długie lata.
Przydałoby się.
Dlatego ja dziękuję, panie Bartku, że pan się do mnie zgłosił.
Dziękuję również.
Tak wtedy jeszcze raz panu naprawdę życzę jak najlepiej. Życzę panu, aby pan zobaczył swojego syna jak najszybciej, żeby mógł pan go w końcu przytulić, pocałować i powiedzieć: kocham cię, bo to jest ważne dla pana oraz też dla pana syna.
Jasne.
Dziękuję za spotkanie, panie Bartoszu.
Dziękuję bardzo.
Życzę panu wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.